Strasznie strzelają mi kości i bolą mnie plecy na dole, w pośladkach szczególnie rano. Co mogę brać, żeby mniej bolało? Jakich witamin? Czyli strzelają plecy na dole i w pośladkach, szczególnie rano. Co może strzelać? Mogą oczywiście strzelać kości kręgosłupa, ale to, co może strzelać rano właśnie w pośladkach, to są stawy biodrowe również. I przede wszystkim trzeba ustalić, dlaczego boli, dlaczego strzelają, dlaczego jest sztywność. A dopiero potem myśleć o tym, jak to leczyć. To nie jest tak, że wypijecie sobie magiczne ziółko, jakiś magiczny kolagen i wam wszystko od razu przejdzie. Ja wiem, że są takie reklamy, że wam sprzedawcy mogą sugerować tego typu działanie, ale tak nie jest. To tak jak u mechanika. Coś się dzieje z samochodem, coś strzela, samochód się krztusi, gaśnie i tak dalej. Musicie przede wszystkim zdiagnozować, jaki jest problem, a nie zmieniać olej, zmieniać jakieś tam płyny. Z samochodem już nikt się nie bawi w takie rzeczy. I ze zdrowiem również się nie powinniście bawić w takie rzeczy, tylko zgłosić się do profesjonalisty, uzyskać diagnozę i uzyskać skuteczne leczenie.